Cześć wszystkim. E, dzisiaj z nami Anna Karwan z Freshmaila. Cześć, Aniu.
Cześć, Renata.
Jak skutecznie zbudować listę odbiorców e, e-mailowych?
No i tutaj, e, tak jak e, trochę można zauważyć, tych sposobów jest dużo, możliwości jest sporo, ale ja bym dodała od siebie coś, o czym się nie mówi, czyli żeby właśnie mówić o swoim newsletterze.
Jakie czynniki właśnie wpływają na dostarczalność, co zrobić, żeby ją poprawić i jak nie wpadać w te antyspamowe filtry?
Musimy się upewnić, że posiadamy bazę ze zgodami marketingowymi, jednocześnie, że ta baza jest oczyszczona z odbić twardych, z odbić miękkich.
Mhm.
Żeby zadbać też o tą bazę odbiorców, no to istotny będzie taki bezpieczny formularz zapisu, czyli najlepiej zabezpieczyć go rekapczą, a takim obowiązkiem to jest double opt-in. No najlepszy newsletter to taki, który spełnia potrzeby odbiorców, a taki wybitny newsletter to taki, na który odbiorca czeka. <laughs> To jest bardzo trudne.